Cześć, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Lara Croft and the Temple of Osiris. Po grobowcu wyzwań mam nadzieję ruszyć z miejscem zasadniczym, czyli <laughs> jednak tu, gdzie najpierw stchórzyłam. Dobra. Posągi Ozyrysa, tak, wskazują nam drogę, fajnie. Paluchem, a mówi się, że nieładnie paluchem pokazywać, ale no kto bogom <laughs> zabroni, prawda? Dobra, tu najpierw jakieś kryształki, w ogóle coś dużego po środku widzę. Mnóstwo rzeczy. O, czaszunia, czaszunia, czaszunia. Mnóstwo <laughs> rzeczy widzę i wszystkie je chcę. Tak zachłanna jestem. Mamy to. O rany, z doskoczeniem tam będą na pewno miała problem do tej czachy. Ale... No nie. <laughs> Laro, czemu mi to robisz? Może... A, może ma tremę przed nagrywaniem się. Hop. No i o wiele wygodniej mi się kierowało myszą. No tu w sumie nadal próbuję to robić. O, jest. Hopsa. O, fajnie można na główkę skakać, tylko czemu ona... Nie, dobra, olać. Nie chcemy, żeby po piasku na główkę jakoś biedna skakała. Tam trzeba dotrzeć. O rany, co to jest?
You seek to take what is mine by rights, and you think I will stand idly by?
We're locked in!
Dobra, co ja mam tu niby zrobić?
There must be a weak point.
Aha. No dobra, prawie to już... Aha, po części już to rozwaliłam. Musiałam aż się zastanowić, co ja też tam mam niby zrobić. Nie no, Lara, nie chcemy tego trzymać, bo po co? A, tu pan ognisty. Hop. O rany, teraz tu jeszcze ogień się nam pojawia. Niedobrze. Tak?
Just a little more.
O nie, jeszcze. Ła, a ten to jest już jakiś konkretniejszy. No nie, ogień, wszędzie ogień. Dobra, Lara, na razie tego nie trzymajmy, bo po co? Zmienię sobie może broń, żeby to szybciej poszło. Ła!
No, zginże. Dobra, już teraz mogę na zwyczajsze chyba. Tak, no super. O nie. No, co to ma być? Muszę jeszcze doskoczyć na odpowiednie. Nie, o, jestem prawie. Dobra, teraz Lara, tu. Auć. Tak. No i znowu trochę czeka na strzelania, ale przynajmniej co miałam zrobić, zrobiłam. Ile kryształków?
With this sphere of sunlight, we can gain entrance to the tomb.
A ja się aż nie mogę zdecydować nigdy, czy mówić diamenciki, kryształki, czy co. Jej, przypomniało mi się kiedyś, jak jeszcze telefon komórkowy nie był czymś powszechnym i się jakieś tam pierwsze telefony miało i się szpanowało przed kolegami i koleżankami. To była taka gra na telefon, a jakieś diamenty Dody i wszyscy się z tego śmiali czy coś. Ja się nie śmiałam, bo ja jeszcze telefonu nie <laughs> miałam. Chociaż może jakiś tam pierwszy już jakiś tam był w pobliżu. Zapowiedź pierwsza, że wkrótce i do mnie cywilizacja <laughs> nadejdzie, technologia. Rzecz jasna, takie jeszcze rzeczy bez dotykowych motywów. A, dobra. Jej, ja aż wiem, zaczynam głupoty trochę gadać, ale to aż od tego zatrzęsienia kryształków. Podobnie miałam w Tomb Raider Underworld, gdzie też znajdźki w końcu przestały być znajdźkami, bo się dosłownie walały pod nogami, a ja mimo wszystko, no, Tomb Raidery klasyczne kojarzę zdecydowanie z sekretami, które naprawdę tymi sekretami są. Ale no tutaj też rozumiem, bo ja na nowe Tomb Raidery, czy właśnie na te dwie części Lara Croft i coś tam, coś tam, to nie patrzę, staram się o nich nie myśleć na przykład pod kątem, jeśli miałabym je oceniać, czy są dobrą, czy złą grą, to staram się nie myśleć, czy to jest dobry Tomb Raider, tylko właśnie, czy to jest dobra gra. Bo jednak Tomb Raidery, te klasyczne, kwadratowe, powiedzmy sobie, rządzą się swoimi prawami według mnie. I mamy już tych amuletów sporo nagromadzonych. I coś by tu można było...
Umieścić. Może to? I tu przy okazji. A zobaczmy, jak będzie trochę lodowy taki cosik działał. O, proszę.
Look here. This mural describes the myth of Khepri.
Myth?
Sorry, old habit.
Yeah, look.
<laughs>
Khepri was a servant to Ra, the sun god. He was responsible for the sunrise. He rolled the sun across the sky just like a scarab beetle rolls a ball of dung. Hence, the beetle head.
You missed a passage there. He was also connected with the mythical creation of the world.
We have no time for the past, mortals. Every moment we wait, Set draws closer, and there is much to do.
No, trudno się z nią nie zgodzić, jednak ja w grach lubię wszelkie odniesienia do mitów, opowieści, takie ciekawe rzeczy, przerywniki. Znaczy, jak nagrywam, to może nie aż tak, znaczy nie poświęcam temu za wiele czasu, bo jednak zdaję sobie w pełni sprawę, czy tu coś jest? Jednak zdaję sobie w pełni sprawę, że może być tak, że interesują one tylko mnie, więc was niekoniecznie, a jednak no, nagrywając to wiadomo.
Set's influence is tearing holes in the world. He is close to crossing the boundary of Duat.
O, fajne.
We must destroy them wherever we can.
No, mogę tak zniszczyć jakoś, tylko... Dobra, czyli... Czy ja mam ten wycelować? Aha, okej. Już rozumiem. I jakoś tym mam tak wymierzyć. No. <laughs> Trochę mi to zajęło, aż wstyd, bo w sumie to proste.
More mirrors!
Aha, świetnie, Laro. Poprzyglądaj się, czy twoja fryzura dobrze jest ułożona. Oj, zanim... No i durna ja, zniszczyłam wazy, a... Mogłyby mi się przydać. No, nieszczęście wielkie. Chociaż, a może kolumna spadnie? Nie, nie spadła. No, mówi się trudno w takim razie. I zaraz... A jeszcze diamencik sobie leży. Ha, i teraz tak, zobaczmy, co z tym będzie.
Aha, dobra, to jest lustro, już rozumiem. Pierwsze. A lustra, ale widzę to. Nie no, tych nie obrócę. Zaraz. Mogę obrócić to. Tylko że... Aha, dobra, już chyba też i na to mam pomysł. Tak, ale jestem dumna z siebie.
There. Now we can bring light deeper into the tomb.
Ale może jeszcze mogę wejść na to. A ciekawe, czy mogę... A olać to. Strach się bać, co tu będzie. No, na razie w sumie kolejne lustro, ale au, zanim do lustra, to może właśnie skarabeusze. O nie, są tu też pułapki wredne. Nie, one mnie zagryzą. Świetnie. O, dobrze, że tu był jakiś zapis. Dobra, nie dopuszczę ich do siebie, ani na razie nie mam zamiaru z tego zejść. Pytanie, czy ich tu jest jakaś skończona ilość, czy... Dobra, tak. Plecaczek, zanim mnie tu spróbują zeżreć. Dobra, tam zniszczyłam
Why do you persist in this folly? You know your quest is futile.
kolumnę.
There is no shame in surrendering to fate, to me. It is time to admit your defeat.
Not today, I'm afraid.
Dobra, to najpierw sobie przemieszczę. Dobra. Warto byłoby wykombinować, co i jak tutaj. Rany. O, czaszka. Kulą, kulą, kulą chyba sobie mogę pomóc. Dobra, to zanim tym, co mam, czym mam się zająć właśnie, tak. Teraz tym, żeby nie przeholować tym, co ja tu kombinuję. Dobra, może na wszelki wypadek też tak. No nie, to mi się turla. Auć. Dobra, nie mogę przez to przejść. Jest lusterko. Aha.
Zaraz, jak to można by wykorzystać? Zaraz, a to może na przykład... Wow, mało nie wlazłam tu, ale... Tak. Dobra, teraz do lusterek grzecznie, znaczy... Nie, nie tak. Tak nie przejdzie. Ale... Tu może? Nie, to nic nie daje. A mogę to jakoś przesunąć? Nie. O, mogę w sumie za którejś z tych. No. Ciekawa sprawa. Dobra, jest i broń. Nie wiem, w sumie na razie czy będę ją zmieniać. Dobrze jest mi z tym, co mam. No więc jeszcze to. O nie, znowu jakieś kombinowa... No kurde, <laughs> jak? Jak to możliwe? No nic. Nie ma co narzekać. No, Lara! No przecież to nie stało tak daleko. Zaraz, a może to musi być podniesione, bo ona łaskawie na to wskoczyła? No, jeśli tak, to dość dziwne, ale... Dobra, nie kłócę się. Dobra, puśćmy, bo już raczej wracać tam nie mam zamiaru. Tutaj, tutaj, tu. Czy to będzie jakaś wredna pułapka?
Ah, this could prove difficult.
<laughs> Najpierw myślałam, że będzie miał jakąś ognistą, tą, jak to się nazywa, deskorolkę. Dobra, czyli mam taktykę na to coś. I teraz szybko. Pyk, pyk, pyk. Macie, o nie, o nie, o nie, o nie. Lara, weź, że uciekaj. Trzymaj się od nich w ogóle z daleka. No.
Jeszcze raz. Auć! Sama się głupio jakoś wysadziłam. Dobra, tak. Jest apteczka. Są diamenciki. Dobra, o nie. To było w sumie durnowate trochę.
There we are.
To też może być pułapka, co? Najpierw chyba bym chciała wszystko, co się da tutaj wyzbierać. Chociaż, a jeśli się okaże, że jestem zbyt podejrzliwa i tak naprawdę to nie jest pułapka? <laughs> No właśnie. To jest dość Tomb Raiderowe, trzeba przyznać. Co jest? Tutaj. Dobra, trzeba zbierać, co nam się należy. Tutaj. Jeszcze to. A, niech stracę jakby co. A, nie była pułapka. Dobra, to już w sumie niepotrzebne chyba. A jeszcze dwie wazy mi zostały do rozwalenia. No, czemu nie mogę na kryształek? Co jest z nim nie tak? A, no dobra. Hop. Dobrze, że Lara od tego nie może się podpalić, więc... Dobra, czyli to... Chociaż nie, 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 źle. O. Trzeba będzie pewnie tak. I... Już się wystraszyłam, że w tamtą stronę to nie idzie. Nie, trochę chyba nie tak jednak. Tak. I pewnie aż tu. Prawie, prawie. A co z tym jest nie tak? Że nie odbija gdzie trzeba. A tu coś widzę tak w ogóle, no. Jak ja mam tamto jeszcze zgarnąć? Zaraz. To idzie tak, tak. To to może powinno bardziej tak jakoś. Albo to ja jakoś powinnam bardziej się tu ustawić. Tak. No, prawie, prawie. Jeszcze nie.
No, Lara, może trochę... O, jest! No. Tylko... Aha, z góry trzeba będzie jakoś tam podejść pewnie. Oczywiście da się to zrobić. Najpierw jeszcze to, że też wcześniej przegapiłam. Dobra, tego już nie potrzebujemy. Tak, tak. A zanim cokolwiek zrobię, to po czachę. Znaczy to w zasadzie to się nazywa czaszkami, ale ja bym tego tak serio czaszką nie nazywała, bo to jest to takie nakładane na głowę, to faraoni mieli i teraz nie przypomnę nazwy tego oczywiście, bo tak to zawsze jest. Jak się próbuje coś przypomnieć, to aha, aha, próbuj, próbuj, nie? To tutaj
There is a presence.
fajnie to przymrożenie działa.
The light we bring has disturbed something up ahead. We must tread carefully.
To znaczy chodzi mi o to, że fajnie, bo kontrastowo. To znaczy wszystko tutaj potrafi zapłonąć, a lodowe wystrzały co ileś tam, no i tak ładnie kontrastowo mi pasują. Chociaż lodu to ja nie lubię. Chyba że mówimy o pieśni lodu i ognia. To wtedy kocham całość. Dobra, coś tu było? Nie. Oj, po co mi to? Chciałam tylko ten opuścić. O, jeszcze tu. Strasznie dużo tych pochodni. Dobra, widzę czaszkę. Tu nie wiem, co jest. Dobra, czyli najpierw zajmiemy się czaszką. Tak. Dół. Tam coś błyska. Pioruny w ciemnym dole. No, wiem, że nie chcę do niego podejść. O nie. Ja pierdzielę, czy ja się władowałam w walkę z bossem?
Well, what have we here?
Jakąś taką, tak.
Look at the marks. Set's influence has ensnared him.
A próbujemy czegoś takiego? Au, myślałam, że on to odbije.
The marks must be how Set controls his minions.
Kurde, ale to jest jakieś dziwne, co ja w sumie mam zrobić. Pomóc sobie tym, jak rozumiem. No to fajnie. To jest jedna kula. Te mam zniszczyć. Okej, okej.
Tylko że też nie zniszczę tego tak nagle.
The star! The light will destroy the marks of Set.
A, no wiem, dobra, umarłam, fajnie, ale ja nie mogę trochę ogarnąć, jak to niby działa. To znaczy...
Well, what have we here?
Look at the marks. Set's influence has ensnared him.
No dobra. Tylko to powinno jakby... No nie wiem, które tutaj by działało.
The marks must be how Set controls his minions.
Nie wiem, spróbujemy w tym miejscu może? I... Tak. Oj. Jest, jest, jest. Uda mi się. Jest! I co teraz? A... Dobra, no z tymi teraz walka jakaś. No nie są jacyś straszni.
The star! The light will destroy the marks of Set.
Okej. Czyli... Aha, jeszcze więcej. Czyli ten boss jest o wiele bardziej złożony niż myślałam. No i nie ten przycisk. Spróbuję w takim razie tak. No rany. O, to teraz co mam? Nie, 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 bo mnie te skarabeuszki zabiją. Tak. Okej. I o nie, nie ten przycisk. Tak. W lustro któreś muszę trafić elegancko. Nie, tym sobie zasłaniam trochę jakoś dziwacznie. O, na ostatnim... Auć! Nie, Lara, ja pierdzielę. Dobra, to mniej więcej w tym momencie wrócę do Was w kolejnym odcinku. O, nawet fajnie tak mnie wczytało. Dobra, no to na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!